Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Właśnie <laughs> jestem z kolegami po obiedzie, bardzo dobrym, solidnym. I idziemy sobie na spacerek do Guilin Park, gdzie zaczynamy obrazki, a zaraz od razu po Guilin Park zapraszam was do obrazków z Jiaxing i do innych, żeby już nie przedłużać wstępu. Zapraszam do obrazków, a później do gadanka, a temat, jak widzicie, będzie, mam nadzieję, ciekawy. Ja wam powiem, kochani, że jeszcze zanim przeskoczymy do Jiaxing, chciałem powiedzieć, że kolega tutaj za mną będzie chciał kiedyś też startować na YouTubie, już właśnie go tutaj przekonuję. I try to show him how to do videos on YouTube and I hope one day he'll also become famous YouTuber, traveler.
No, maybe I will become YouTuber.
Believe in yourself. Trzeba ufać w siebie. A ja, kochani, pozdrawiam was z miasta Jiaxing, gdzie właśnie przyjechałem pociągiem. Czeka na mnie gdzieś tu w okolicy koleżanka Amy, która obiecała być moją przewodniczką po mieście. Także zobaczymy, jakie tutaj nas obrazki będą czekały. Oczywiście zapraszam teraz do obrazków z Jiaxing. Oczywiście jaki jest park zaraz koło stacji? Park Ludowy. Także kochani, poznajcie Amy, moją przewodniczkę po Jiaxing. <laughs> So today we are touring Jiaxing with Amy. She's going to show me around because this is my very first time, mój pierwszy raz w Jiaxing. <laughs> Xiaonian Lu, ulica Młodzieżowa. <laughs> I stood upon a high place and saw below many devils, running, leaping, and carousing in sin. One looked up, grinning, and said, "Comrade, brother." Może się zdarzyć opóźnienie pociągu w Chinach. A ja, kochani, pozdrawiam z Dishui Lake, gdzie teraz oprowadzam tutaj kolegę Majsa i jego mamę po Muzeum Marynarki Chińskiej i gdzie też spoglądamy na historię Chin z perspektywy właśnie osoby zagranicznej, czyli mnie, i ich, czyli Chińczyków. Nasze takie wspólne odbiory tego, jak to jest. Oczywiście zapraszam do naszych obrazków. O, tego tu nie było. Informacyjnej tabliczki.
A ja, kochani, teraz wcześnie rano, dla mnie, bo oczywiście 7, <laughs> ale z kolegami po dłuższym czasie wybieram się na Founders Breakfast. Ich biorę pierwszy raz, także teraz udajemy się na Founders Breakfast i będą oczywiście dalsze obrazki. List do Polaków. Rozdział 1. Kochani, w imię Jezusa Chrystusa piszę do was ten list z dalekich Chin. Niech Jan III Sobieski będzie nam przykładem męstwa i oddania, nie przez umieranie za kraj i przelewanie krwi niewinnej, ale przez determinację, strategię, siłę i jedność. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale żył wiecznie. Amen, powiadam wam. Amen. Bóg z nami. Ufajcie. A ja właśnie, kochani, jestem teraz w ferry tutaj w okolicach Oriental Sports Center będę wysiadał. Można się tak przeprawić z tej strony od dzielnicy Siuchy na Pudong, żeby zobaczyć tutejsze okolice Pudong Riverside, gdzie jeszcze nie byłem. Zobaczymy, jakie tam są widoki.
Powiem wam, kochani, miałem ambicje dojechać rowerem na Lujiazui, czyli do wieżowców, ale pomyślałem, że już tutaj się zatrzymam w okolicach, bo pogoda wygląda tak trochę, jakbym miał nie dotrzeć, a tu mam bliziutko do Nanpu Bridge, żeby już się przedostać ferry na drugą stronę rzeki Huangpu, a my tymczasem zapraszam do gadanka. Ja, kochani, jeszcze zanim skoczymy do gadanka, idę tylko odebrać jedną rzecz z paczkomatu i zobaczycie jeszcze w tych przebitkach ostatnich, co do mnie przyszło. Akurat w drugą rocznicę, kiedy w traumatyczny sposób straciłem pracę w lot. A ja, kochani, pozdrawiam was pod Hongkong Chang, gdzie będę chciał wam powiedzieć o tym, skąd przyszły do mnie listy do Polaków. Powiem wam, kochani, że to przyszło do mnie dosłownie jak już praktycznie zasnąłem. Miałem pójść spać, w sensie już leżałem w łóżku, już byłem we śnie praktycznie. I było coś takiego, że nagle, nazwałbym, głos mi powiedział: napisz list do Polaków. I ja pomyślałem, a może zostawię to na później, bo już jest późno, już de facto powinienem pójść spać, bo też byłem zmęczony. Ale to cały czas u mnie wierciło, wierciło i wierciło. I powiem wam, że w końcu wstałem, sięgnąłem po telefon i zacząłem pisać. I tak napisałem pierwszy list, drugi list, trzeci list, czwarty list i na tym się wtedy skończyło. Jakby ta treść, która miała być przekazana, została przekazana i poszedłem spać. I nie tej samej nocy, tylko następnej nocy miałem sen, jak wierzę, proroczy, gdzie między innymi dostałem prośbę przez ten sen, obrazami oczywiście też, żeby napisał piąty list do Polaków. I nie wiem, kochani, oczywiście, jak to się będzie miało do tak zwanej przyszłości. Czy jakby to, co napisałem, czy to będzie miało jakieś znaczenie, Czy jakby to, co też napisałem, czy to się nazwałbym spełni oczywiście. Natomiast ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli jestem o coś poproszony, a bardzo wierzę, że Duch Święty mnie poprosił i mnie natchnął do tego, żebym napisał listy do was, do nas, Polaków, co też uczyniłem. I tak zgadanka dla was, kochani, taka refleksja, po prostu te listy, które już mogliście usłyszeć i które też jeszcze za niedługo usłyszycie, jakiekolwiek jest tam przesłanie z nich, no bo oczywiście ja tego nie wiem, czy to, co napisałem, czy to się sprawdzi, czy to być może jest tylko moja wyobraźnia, natomiast jeżeli jest tam jakieś wezwanie i być może ktoś z was poczuł, że to jest do ciebie, proszę cię, wsłuchuj się w treść tego listu. Ja też postaram się, być może też napiszcie, czy będziecie chcieli przeczytać w ogóle te listy, nie tylko usłyszeć. Ja wtedy wyślę te listy do tych, którzy będą chcieli je przeczytać. I weźcie do serca tą informację, która jest tam przekazana, bo być może jest tam jakieś ziarno tego, co ma przynieść nam przyszłość. Jeżeli tak, to bardzo będę się cieszył, jeżeli będziemy mogli na tą przyszłość w pozytywnym tego słowa znaczeniu wpłynąć. Jeżeli Pan Bóg do czegoś nas wzywa, będę się cieszył, jak przez moje listy będę mógł z tym do Was trafić, żebyście mogli tak naprawdę ze mną i też z innymi ludźmi, którzy być może będą czuli, że to jest ten czas, żeby zacząć działać dla Polski. I tak naprawdę tyle, kochani, z takiego mojego gadanka, bo nie ma jakiejś głębszej refleksji za tym idącej, prócz tego, że po prostu chciałem wam przekazać prośbę, żebyście po pierwsze wsłuchali się w treść tego listu, po drugie, żebyście też zobaczyli, co być może Duch Święty ma wam do przekazania, bo oprócz tego, co napisałem, to być może jeszcze wy coś sami odbierzecie w swoim życiu, jakąś wiadomość, w sensie z tego listu, albo może jeszcze coś więcej. I trzecia rzecz, ostatnia, kochani, bardzo proszę was po prostu o udostępnienie tych listów dalej też, linków, jeżeli jest dla was w sensie zgodne z waszym sercem tego treść, żeby to zrobić, a też żeby wiadomość, jaka płynie z tych listów, mogła się rozejść do jak najszerszej liczby audiencji, bo też chciałbym, kochani, żebyśmy my jako Polacy w tych czasach, które teraz do nas przyszły, tak to powiem, i też okoliczności, w jakich się znajdujemy jako kraj, no i też cała ta sytuacja, żebyśmy mogli postawić na siebie, kochani, i jeżeli rzeczywiście w tym jest też zawołanie Boże, żebyśmy zaufali, że ono to właśnie do nas przyszło.
Także na ten czas to tyle z mojej strony. Też trzymam kciuki za tych, którzy uczestniczą ze mną w nowennie pompejańskiej w drugiej edycji. Kochani, że będziemy tutaj cały czas kontynuowali. Mam nadzieję, że się modlicie, nie lenicie. Tymczasem pozdrawiam Was z pięknych okoliczności Luxun Park w Szanghaju. Trzymajcie się pozytywnych wibracji. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie powiem Wam o moich osobistych zmianach, jakie zaszły ostatnio. Trzymajcie się. Cześć.